Dyniogłowy to debiut reżyserski Stana Winstona, faceta od efektów specjalnych, odpowiedzialny m.in. za Terminatora, Predatora, Obcego itd., itd. Dlatego dzisiaj powiem, czy część pierwsza straszy, czy bardzo się technicznie zestarzała i czy w ogóle warto obejrzeć Pumpkinheada. Dyniogłowy, czyli Pumpkinhead, to horror sprzed wielu, wielu lat. Jak już mówiłem, jest to debiut reżyserski Stana Winstona. Nie jest to jedyny debiut, bo również Mayim Bialik. Pewnie fani mogą znać ją jako Amy Farrah Fowler z The Big Bang Theory, czyli z Teorii Wielkiego Podrywu. To jest również jej debiut aktorski. Kiedyś poczyniłem taki odcinek 10 gwiazd, które rozpoczynały właśnie w horrorach. Szkoda, że jej nie umieściłem, no ale wtedy jeszcze tak naprawdę Pumpkinhead nie był obejrzany. Wróć, obejrzałem go wiele, wiele lat temu na VHS-ie. No a teraz to rzeczywiście pewnie troszeczkę tą dziesiątkę zmienił, a może nakręcę drugą dziesiątkę. Oczywiście fabuły nie będę omawiał. Pokrótce, w wielkim telegraficznym skrócie, LANCE HENRIKSEN w tejże roli, w roli ojca, tam gdzieś w dzieciństwie widział właśnie, coś tam się działo, jakiś stwór łaził i to wszystko. Potem jest już dorosły, ma syna, no i rzeczywiście pojawia się Pumpkinhead. Tyle tytułem wstępu, nie będę oczywiście omawiał nic więcej, bo chyba nie potrzeba, ale zresztą filmy akurat horrory z lat 80., 90., jeżeli tak popatrzymy na nie z perspektywy czasu, no to one wszystkie mają fabułę debilną, bo rzeczywiście patrząc przez pryzmat, my to już widzieliśmy i później po raz wtóry i po raz kolejny i jeszcze i więcej. I także naprawdę wszelkiego rodzaju schematy były już przerobione dawno, dawno temu, bo chociażby wziąć pod uwagę, no, że tutaj to, co się tutaj dzieje, to już mnóstwo, mnóstwo razy było przerabiane, czy to przez Hellraisera, czy przez innego rodzaju inne filmy. No, Hellraiser również to też przewija się tutaj troszeczkę, gdyż LANCE HENRIKSEN wystąpił w Hellraiserze. W drugiej części będzie Andrew Robinson, który wystąpił w Hellraiserze, a w trzeciej będzie znowuż inny i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście pewnego rodzaju korelacja tutaj się dzieje. Jeżeli chodzi o postacie, no, na czoło wysuwa się oczywiście relacja ojca z synkiem. Powiem tak, kiedy, jak to tak powiedzieć, żeby nie zdradzić fabuły, kiedy dzieją się wydarzenia właśnie pomiędzy ojcem i synem, relacja według mnie bardzo dobrze nakreślona. Stan Winston pokazał, że służy mu to, służy rzeczywiście mu fotel reżyserski, całkowicie się odciął od efektów specjalnych, tym razem pozwolił Tom Woodruff Jr., a także Alec Gillis, panowie, którzy stale z nim współpracują, oni akurat przejęli stery, ale to, co się dzieje między nim a synem, naprawdę bardzo mi ujęło. Może dlatego, że akurat jego syn jest w wieku mojego syna mniej więcej i muszę przyznać, bardzo świetny, świetny dziecięcy aktor, bardzo dobrze to jest zagrane, bardzo dobrze wymyślone i tak, rzeczywiście wzruszyła mnie ta scena, więc bardzo fajnie to jest pokazane. Z drugiej strony jednak Mamy tych no, nastolatków typowych amerykańskich, czyli wiadomo, głupie, to po prostu pokazuje, co się da, jedziemy to, pijemy, palimy zioło i tak dalej, i tak dalej, więc tak naprawdę niewiele się tutaj zmienia, tylko że ja przypomnę, że to jest film sprzed wielu, wielu lat, no i wtedy, chociaż tak naprawdę to już w pewnym momencie mi się wydaje, to mogło uchodzić za sztampę, za kalkę, ponieważ no już wtedy, wcześniej oczywiście pojawiały się Koszmar z ulicy Wiązów, Piątki, Halloween teksańskie i tak dalej, i tak dalej, więc już powoli to mogło trącić myszką, ale Stan Winston stwierdził, ok, film jest dobry, scenariusz jest ciekawy, bo tak naprawdę film jest dużo mroczniejszy od tego, co zaproponowała mu wytwórnia. Pomyślał, że fajnie będzie taki film niskobudżetowy, budżetu tylko 3,5 miliona. Tylko 3,5 miliona jakieś 30 lat temu. <laughs> No, tak to rzeczywiście jest w Hollywood, że te pieniądze są całkowicie inne. Słuchaj, jak Patryk Vega mówi, że on kręci wielki film za 12 milionów dolarów, a wtedy to był niskobudżetowy za 3,5 bańki, więc to pokazuje skalę rzeczywiście tego przedsięwzięcia. No ale okej, ja powiedzmy w pewien sposób przymykam oko na to, jak to jest zrobione, no bo w horrorze tak na dobrą sprawę nie chodzi o jakieś zagmatwane wątki fabularne, o jakieś super ekstra relacje interpersonalne. No nie, akurat tym razem chodzi, wiadomo, o straszenie, o to, że krew się ma lać. A pojawia się oczywiście sam dyniogłowy i nie, to nie jest tak, że po prostu jest to postać, ma nałożoną dynię na głowę, nie. Chodzi o to akurat, że dyniogłowy, gdyż powstaje, tak tylko ogólnikowo powiem, na polu dyni, o, że tak powiem, stamtąd gdzieś ten jego początek się wywodzi, no i tak jakoś to jest zrobione. Postać oryginalna, tak, jak najbardziej, ale tu miałem jedną zagwozdkę, ponieważ, no, jak mówiłem, Stan Winston pracował przy wielu świetnych filmach, to między innymi on opracował, jak się ma wyglądać, jak ma się poruszać królowa w drugiej części Obcego. I muszę przyznać, że dyniogłowy w wielu scenach bardzo przypomina mi właśnie postać Aliena. Wygląda w kilku motywach jak ksenomorf. Ręce jego również, w sumie to bardziej już tak naprawdę można tak patrzeć przyszłościowo do tego, co się wydarzy w Obcym czwartym, no ale rzeczywiście korelacja pomiędzy jedną postacią a drugą, jak dla mnie była zbyt czytelna. I czy to jest zamierzone, czy nie, no mówię, to nie Stan Winston pracował, ale jego ekipa, ale to jest ta sama ekipa właśnie, która pracowała przy okazji nad Obcym, bo akurat Tom Woodruff Jr., który no, wcielał się w Obcego, wcielał się w Predatora i tak dalej, to jest ten aktor, który nakłada strój na siebie, również właśnie to on był dyniogłowym w tym filmie. Tutaj było dużo, dużo problemu, ponieważ ten strój, z którego to było zrobione, on się bardzo szybko rwał. No i w pewnym momencie stwierdzili, ok, no to my zrobimy w ten sposób, że zrobimy go ze zwykłej tam pianki, ale że to jest delikatne, no to zrobimy w ten sposób, że my na ciebie tą piankę przykleimy, nakleimy. No i Tom Woodruff miał nałożony ten strój i potem przez 8 godzin siedział w tym, kręcił wszelkiego rodzaju sceny, które były wymagane. Potem z niego to zrywali, jednorazowego użytku, do kosza, tylko po to, żeby następnego dnia siadł w fotel i tak dalej.
Katorżnicza praca, naprawdę katorżnicza praca, więc trzeba docenić jego wkład, jego wpływ na to, jak to wszystko wyglądało. Dyniogłowy sam sobie jest w miarę oryginalny, on się zmienia, oczywiście jego postać, jego wygląd właściwie zmienia się na przestrzeni filmów, bo mamy aż 4 filmy, póki co, możliwe, że będzie rzeczywiście więcej. Ostatnimi czasy mamy taki wysyp horrorów, że no nie można powiedzieć, że nie, Dyniogłowy to już odkładamy spokojnie. Skoro dostajemy niestety, nie wiem po co, nowego Egzorcystę, skoro jakiś czas temu była teksańska masakra, nowe Halloween, Krzyk i tak dalej, i tak dalej, no to wydaje mi się, że nowy Dyniogłowy to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, bo film rzeczywiście niespecjalnie zarobił, gdyż wytwórnia studio Dino De Laurentiisa była odpowiedzialna za produkcję tego, no i jak to bardzo miał często Dino De Laurentiis w swoim zwyczaju, no firma jego zbankrutowała, więc przejęło to United Artists i okazało się, że no gdzieś tam stwierdzili, coś musimy z tym wymyślić. Jakoś tam próbowali ten film upchnąć. Budżetu, jak mówiłem wcześniej, było 3,5 miliona dolarów, a film zarobił 4 miliony 400 tysięcy. Więc jeżeli nawet biorąc pod uwagę, że byłaby powiedzmy znikoma reklama, no to tak naprawdę film sobie specjalnie nie poradził, ale gdzieś tam w kręgach VHS-ów, w kręgu fanów takich jak i ty, bo jak ja mówię, ten film widziałem oryginalnie na VHS-ie wiele, wiele lat temu. Całej fabuły nie pamiętałem, ale kiedy oglądam film i są poszczególne sceny, mówię, aha, rzeczywiście to kojarzę, to się zgadza. Więc uzyskał status kultowego, więc były kontynuacje, no i wiadomo, skoro włoska firma Mamonna Casucci Szmal się zgadzała, to stwierdzono, że robimy. Jest jedna, znaczy jest więcej, ale jedna rzecz, która mi się bardzo rzuciła w oczy, widzisz tutaj, uwielbiam, naprawdę ja uwielbiam w kinie, a zwłaszcza w horrorach, kiedy twórcy stwierdzą, ok, no to my polecimy w ten sposób, że kolorystycznie użyjemy niebieskiego oraz pomarańczowego. To naprawdę pięknie się komponuje, to świetnie wygląda i rzeczywiście tutaj tym bardziej, że no nasz dyniogłowy Pumpkinhead, no sam w sobie jest pomarańczowo-czerwony, jakoś tak to oczywiście wygląda. Widzisz, że tutaj tego czerwonego i pomarańczowego, wróć, pomarańczowego i niebieskiego jest dużo. Nawet te szmaty, nawet ta scena tutaj, gdzie mamy wiedźmę, no, wiedźma jest rzeczywiście dobra, no również jest skomponowana w ten sposób. No i to pokazuje tylko i wyłącznie, że Stan Winston, facet, który debiutuje tutaj, no miał pomysł na wszystko, bo on chciał, żeby ten film był mroczniejszy w stosunku do tego, jaki był scenariusz i tak też rzeczywiście zrobił, żeby wiedźma była też straszniejsza w pewien sposób. Krwi się leje dużo, jest kilka rzeczywiście scen, gdzie ta krew się leje hektolitrami. Jest oczywiście kilka głupich zagrań, głupich, które my tak naprawdę oceniamy w ten sposób z perspektywy czasu, no bo domyślam się, że gdybym ten film obejrzał w latach 90., 80., to pewnie nie byłoby na zasadzie, o, ale to było dziwne, nie, nie, spokojnie, to pewnie byłoby, ale coś pięknego. No i rzeczywiście tak to jest, że bardzo często te filmy, które widzieliśmy za dzieciaka, za nastolatka, mamy do nich dużo większy sentyment, darzymy je dużo większą estymą, niż by się to miało miejsce tym razem. I filmy, które obecnie oglądamy, muszą nas dużo bardziej zaskoczyć, muszą nam się spodobać w większym stopniu, ażeby uzyskały no, ten, że tak powiem, status kultowych horrorów, nomen omen dla nas. Więc ja Dyniogłowego, no nie pamiętam bardzo jedynki, ale w tym momencie odświeżyłem sobie. No i muszę przyznać, że film w wielu aspektach sobie daje radę, bo rzeczywiście są ciekawe postacie zbudowane, ale film niestety widać, że się technicznie zestarzał. No, nie ma tutaj innej możliwości, bo film ma, jak już mówiłem, kilkadziesiąt lat, no i to nie ma innej opcji, ale też, co dla mnie jest dziwne tak naprawdę, nie straszy. Niestety nie straszy dla mnie ten film. Jest kilka rzeczywiście scen może, które podobają mi się, bo są skomponowane ładnie i to uwielbiam, że idzie sobie spokojnie, powiedzmy, kamera i tam nagle gdzieś, jeżeli się wpatrzymy, to w drugim, trzecim planie coś tam widać, albo nagle mamy okno i coś tam przez to okno przejdzie. To rzeczywiście jest fajna sprawa, ale jak na pełnometrażowy horror, to jest troszeczkę za mało. Naprawdę to jest za mało, żeby można powiedzieć, że to jest bardzo dobry horror. Jako klasyk jak najbardziej. Zgadzam się, może być, ale nie jest to kino wybitne ze wszechmiar i czy mogę je polecić? Tak, jak najbardziej mogę polecić, czyli ocena co najmniej 6 na 10. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak ten film oceniłem, sprawdź sobie na Filmwebie, tam jest wszystko dokładnie napisane. A LANCE HENRIKSEN sam zabiegał o rolę w tymże filmie. Oczywiście panowie się znali wcześniej, bo skoro już mówiłem, że był kręcony Obcy decydujące starcie, tak? Taka jest druga część, no to LANCE HENRIKSEN oczywiście w tymże filmie grał postać Bishopa, androida. Skoro Stan Winston tam robił efekty specjalne, panowie się znali, więc jak najbardziej dokładnie było wiadome, o co chodzi. Ale tak, Stan Winston sprawdził się jak najbardziej. Oczywiście, że tak. LANCE HENRIKSEN, mimo tego może nie dziwnego zakończenia, aczkolwiek zaskakującego, bo no niewiele filmów kończy się w ten sposób, jak to musisz sobie sam albo sama obejrzeć, żeby się przekonać, czy sprawili jak i kiedy. No powiem w ten sposób, Dyniogłowy, skoro mamy drugą, trzecią i czwartą część, musiał przeżyć. Albo coś tam z Dyniogłowym związanego, bo już kolejne filmy no niekoniecznie będą bezpośrednio związane z tymi wydarzeniami.
To się często zdarza, że mamy kilka linii czasowych w jednym filmie, że są zmieniane zasady. Domyślam się, że Dyniogłowy nie będzie wyjątkiem od reguły. Domyślam się, że będzie tak samo, że w pewnym momencie coś tam się zmieni, bo okaże się, że nie, potrzebujemy dostosować historię do tego, co się teraz dzieje, do naszych wymogów, a jak to ma być, to już będzie całkowicie, całkowicie inaczej. Tak patrzę właśnie jeszcze na obsadę, jeszcze pojawia się Kimberly Ross. No i uzupełniła to wszystko, ale jak dla mnie pojawia się no, niewiele w tym filmie, ale jak dla mnie całą produkcję, całego Dyniogłowego skradł ten dzieciak. Naprawdę, więc chociażby dla niego warto jest obejrzeć, warto jest zobaczyć tę produkcję, bo przyzwyczailiśmy się do tego, że postaci dzieci nie są super świetnie. Ja wiem, że oczywiście mamy tego dzieciaka, który się pojawiał w Nowym Koszmarze Wes'a Cravena, pojawiał się w Cmentarzu dla Zwierząt. Mamy oczywiście Hale'a Joelego Osmonda, chyba tak się rzeczywiście wymawia, albo pewnie nie, który wystąpił w Szóstym Zmyśle M. Night Shyamalana, ale no, brakuje nam tak rzeczywiście dobrych, ciekawych, wyrazistych aktorów dziecięcych, a tutaj tak jak dla mnie on po prostu zrobił robotę, pokazał, że jest świetnie. Film jest ładny, może nie straszy, no ale można spokojnie obejrzeć. Uwierz mi, widziałem dużo, dużo, dużo gorsze, gorsze filmy. Teksańska Masakra czwórka albo chociażby Władca Lalek. To dokładnie wiesz o co chodzi. A jak kochasz, uwielbiasz i chcesz więcej takich horrorów, sprawdź tę listę. Jak najbardziej. Tu jest ich całe mnóstwo.